Kolejny dzień. Dzisiaj będziemy spać na parkingu pod Muzeum Międzyrzecki Rejon Umocniony. Idziemy z myszą teraz się trochę przejść, zobaczyć, jak to wygląda z zewnątrz, a jutro schodzimy pod ziemię. Ołówek, czyli wartownia.
Wartowniczy schron przeciwodłamkowy, przeciw odłamki.
Tak. Chodź, myszka, idziemy na pola. Czyli linia wybudowana tutaj przez Niemców, aby bronić Niemiec przed wojskami radzieckimi, których się obawiali. Jest to naprawdę duży kompleks, 30 kilometrów podziemnych tras, w większości z zachowanymi urządzeniami. Podziwiamy też słynny czołg T-34, najlepszy w II wojnie światowej, produkowany masowo i obsługiwać go mógł każdy jeden traktorzysta. Jutro się dowiemy na temat tego czołgu coś więcej. Zapory przeciwpancerne, tak zwane zęby smoka. Pójdziemy tam na pola zobaczyć schrony w kopułach, jak to wygląda. No jest tu ciekawie, warto przyjechać, zobaczyć. Miejscowość nazywa się Nietoperek i w tej miejscowości skręcamy na Pniewo. W Pniewie jest kasa biletowa muzeum. Natomiast tutaj jeszcze jest pętla boryszyńska. Od tego momentu, czyli od muzeum, trzeba jechać jakieś 8 kilometrów, żeby tą pętlę boryszyńską zobaczyć.
Ja, tu kulik by było dziwne miejsce.
No, spacerujemy sobie teraz wzdłuż zębów smoka, czyli zapory przeciwczołgowej, która miała za zadanie nie dopuścić wozów pancernych, konkretnie czołgów, w pobliże bunkrów, jeżeli one są tak zbudowane, że od najmniejszego do największego. Jeżeli udało się czołgowi najechać na tą zaporę, odsłaniał spód i bardzo łatwo można go było zniszczyć, trafiając w najsłabszy pancerz od spodu czołgu. I to się tutaj ciągnie 30 kilometrów.
Jest lato, tego, ogórki już zrobiłem, 80 sztuk ogórków kiszonych, wiecie, na litr wody ile się daje? Łyżka czubata, taka, Nie żałować, taka czubata łyżka.
Łyżkę soli.
Dobra.
Kamiennej.
Tak, wszystko wiemy. Przyjaciele moi, witam was serdecznie w MRU. Ja mam na imię Czesław, pochodzę z Kaławy, z sąsiedniej miejscowości. 30 lat tutaj pracuję. 40 lat w szkole. Jak zaczynałem, to był pedagog i psycholog w jednej osobie i wystarczyło. Co jeszcze? Żadnego ucznia nie zostawiłem. Każdy mówi dzień dobry, to jest ważne. I jako dyrektor szkoły miałem 5 godzin matematyki, teraz mam 25, ale w domu. I tak to jest. Myślałem, że będę na emeryturze będę miał więcej czasu. Jest inaczej. I jeszcze raz was witam serdecznie, będzie fajnie, pobawimy się. Z przyjemnością robię to. Mówię, 30 lat tutaj jestem i wiem, co tu się dzieje i co potrzebujecie. Rzeka Warta, rzeka Odra. Między tymi dwoma rzekami w łuku około 100 kilometrów. To jest MRU, Międzyrzecki Rejon Umocniony. Po niemiecku Festungsraum Oder-Warthe-Bogen. Stara niemiecka granica była 30 kilometrów na wschód. Czyli jak my tu wyjdziemy, proszę Państwa, to byście stamtąd przyjechali z reguły. Z Poznań. To jest ten kierunek. Ale wtajemniczonych powiem, że tutaj ta stara granica, to czy była 30 kilometrów na wschód, to jest Zbąszyń, Zbąszynek, Pszczew, Trzciew. Jak ktoś z tych terenów, to powinien wiedzieć. Nowa granica Frankfurt nad Odrą 70. Czyli jesteśmy na byłym terenie niemieckim. Wiadomo, po to jest Polska. To jest mapa Polski. Moi rodzice, mój ojciec z Białorusi, moja mama z Ukrainy. To nie jest, że to Ukraińcy byli, tylko Polacy. Stalin pogonił ich tutaj, tu, a Niemcy poszli za Odrę. Z tym, że przy granicy tej Pszczew, gdybyście pojechali, tam z 30% zostało tych Niemców. Bo tam żenili się z Polkami, czy odwrotnie. W każdym razie. I dobra. I pierwsza wojna światowa, Niemcy, no, przegrali z Francuzami. Jak się przegra, to co? Rewanż szykowali. Planowali uderzenie na Francję. Ale tu był sąsiad Polska. W 1920 roku, 18 uzyskaliśmy wolność. W 1920 roku pokonaliśmy naszych braci Rosjan. Ja będę mówił braci. Przyjaciele moi, Niemcy ładnie to mówią, że braci się ma, a przyjaciół się dobiera. Niedaleko jest Kęszyca Leśna. Przed wojną był niemiecki garnizon, warto do niego pojechać. Przed wojną niemiecki garnizon do 1993 roku, 7 kilometrów stąd, do 1993 roku byli tutaj u nas bracia Rosjanie. Ja się uczyłem, że oni nas wyzwolili na jeden dzień, a później nas zniewolili. W każdym razie Niemcy planowali uderzenie na Francję. Myśmy mieli 300-tysięczną armię. Francuzi 500-tysięczną. A traktat wersalski mówił, że oni mają 100-tysięczną armię. Było 8 do 1. Mieliśmy sobie wzajemnie pomagać. Jak nam Francuzi pomogli w 39., to wiemy.
Dlatego Niemcy już obok, jeszcze raz powtórzę, to jest ta granica. My jesteśmy tu w centrum MRU, tu, Międzyrzecz, Świebodzin, przyjaciele moi. Teraz tak, już w 28 roku Niemcy się fortyfikują. Tu na Odrze jest pozycja Odry, buduje się obiekty. Jest około 650 małych obiektów, dwu-, czteroosobowych. 28 rok. Przypomnę, Hitler do władzy doszedł dopiero w 33. Tutaj 1930 rok, start budowy, pozycja pomorska. Tu jest 850 małych obiektów. Nawet niech się nie męczę, pewno. No dzieci, jak chcecie, to możecie siąść tutaj, specjalnie myte było dla was. Siadać, młodzieży.
Tak.
Siadać, tylko źle to siadać. Przyjaciele moi. Tu się buduje, tu się buduje, ale ta brama lubuska, ten kierunek Berlin, Wolny, start budowy 1934, tutaj, Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego. Logiczne, bo Hitler do władzy doszedł w 1933. Mówi, co mi zostało? 100 kilometrów, ta brama lubuska, kierunek Berlin. 160 kilometrów do Berlina. Planował budować MRU, Międzyrzecki Rejon Umocniony, 15 lat. Planował budować 300 takich obiektów. Oprócz, zaraz omówię ten obiekt. Oprócz tego śluzy, jazy, tamy, sztuczne kanały. I teraz pokażemy wam, jak to było. Ten obiekt. Ta kopuła to tylko 50 ton. To jest firma Krupp, ja tu reklamuję 30 lat, ale chytra firma, nie chce mi płacić, trudno. Ale kiedyś dyrektor przyjedzie, zapłaci mi może. Liczę na to, dlatego reklamuję. U góry był peryskop, wysuwany u góry, 1/3 ponad żelbetem, 2/3 w żelbecie. Waga 50 ton. Po wojnie trochę poszło do Warszawy na przetopienie, trochę Rosjanie pożyczyli tych kopuł. W każdym razie taka kopuła, proszę Państwa, to jeden czołg. Pasowało takie coś. W każdym razie ściana 1,5 metra. Żelbet. Cement, jako ciekawostka, Rüdersdorf koło Berlina, do dzisiaj pracuje cementownia, i druga Opole. To była niemiecka, teraz jest polska. Też pracuje. 15 milionów metrów sześciennych betonu poszło. Wyobraźcie sobie, śluzy, jazy, tamy, sztuczne kanały, 100 kilometrów dróg zbudowali, 100 kilometrów linii kolejowych zbudowali. I teraz tak. Także będzie jedna kondygnacja, druga i szyb 30-metrowy. Ja mam tam takich 70-letnich Niemców, czy tam 150 kilo waży, zawsze mówię, że 10 metrów. Jak wejdzie, tak już wyjdzie tam, co nie? Ale wam mówię prawdę, 30 metrów. I do dołu fajnie, do góry trochę gorzej. Idziemy dalej. Reklama firmy Krupp. Tutaj u góry peryskop był, pożyczony już. Ja tak czasami na ruskich zwalam, Polacy też pożyczali, tak nie było tak, że tylko oni brali. U góry był peryskop. Wiecie, co to jest peryskop?
Łe, to wy nie wiecie, byśmy z lusterkami. Pan jakiś podglądał pan w szkole te, na tych lusterkach. Ja pamiętam to, pamiętam. Za uszy jak pociągał, albo było, to było fajne, przyjemne. Ja tu 14 doktorów wychowałem. Można takich w świetnej miejscowości. Ale jak tam tego, ja mówię, co chcesz, synu? Dwójkę, takie dwójki były, co nie? Uszy na kaszankę, czy pociąg włoski? I nikt dwójki nie chciał, tylko uszy na kaszankę tak zrobiłem. Ale to już z przyjemnością było robione. Z sercem, no, serce dawałem, i oni mi z pasją było to robione. I jak takie zgniłe jabłko, tego załatwiłeś go, uspokoiłeś go. Albo trenowałem judo, jak go walnąłem na plechy, jak mu te trzody pękły. Grzeczny. Chodź, chodź, grzeczny już. Dobra, u góry peryskop, 6 okienek strzelniczych, 2 karabiny maszynowe, 1/3 ponad żelbetem, 2/3 w żelbecie. Waga 50 ton. Mówiłem, że nie było żadnego wystrzału, a są wystrzały. Dopiero po wojnie z haubic 203, takie dość nowoczesne były radzieckie haubice, Rosjanie tu strzelali z haubic 203. Zobaczcie, firma Krupp nie przestrzelona. Jako ciekawostka, firma Krupp to 3 obrączki. Audi chce być lepsze, ma 4.
Ma 4.
Ale też się dowiedziałem teraz od Niemców, muszę sprawdzić i już wszystkim ludziom mówię, 2 lata sprawdzę. W internecie trzeba wejść. Bo te 4 firmy się połączyły, dlatego te 4 obrączki. W razie tu 3. I tu dopiero po wojnie było testowane. I tu, przyjaciele moi, siatki maskujące, a na polach 2 kilometry dalej, na polach kierunek ta Frau Jola, jakbyście na te pierogi pojechali. Powiedzcie, że jesteście ode mnie. To tutaj, tylko nie wiem, czy pierogi są tam.
No i tak pojedziemy.
A może z Lidla. Dobra. W każdym razie tam kopuły pozoracyjne, jeszcze raz. Maskowanie, a na polach takie kopuły pozoracyjne, nawet do tego stopnia, że tylko sam beton. Oni nawet nie dawali zbrojenia. Do dzisiaj stoją. Tam gdzie się pojechali za te drzewa. Kopuły pozoracyjne dla zmylenia przeciwnika. I zobaczcie, to już, to nie jest Deutsche Wehrarbeit, to nie jest to, co wam pokazywałem. To jest NRD, to jest drut z NRD i to jest współczesny ten drut. I tutaj pełno potykaczy. Słuchajcie, chodź tu młody, weź tak ręką, tylko to nie walnij, bo tam gdzieś telewizja było. No, walnij tak. Nie walniesz? Tu się nadziałeś na grilla i tu były druty kolczaste puszczone w koło. Także nie, i jeszcze te tutaj rokitki. I tutaj tak, to jest firma Krupp, to jest z rdzą Borsig. Ta sama firma budowała, nie przejmujcie się. W gazie pełno potykaczy, pełno drutów kolczastych. I tutaj w środku były takie rury. W tej kopule było pełno rur. To podwójne znaczenie. Te rury dawały świeże powietrze, ale jak są spaliny, proszę Państwa, jak się strzela, są spaliny. W zasadzie odkurzacza. Wciągało to, był filtr, już oczyszczone powietrze wylatywało tą kopułą.
Powiecie, no dobra, tu się mało strzela. Oczywiście, ale na dole są cztery diesle agregaty. Awaryjne. Gdyby elektrownia zawiodła, to diesle się włączały. Cztery po 28 kilowatów. To dają dymu. Dlatego trzeba było oczyścić.
Masz.
Prawa Kirchhoffa, prawa
Poświeć im tam, żeby widzieli.
A potem równoległe, co robisz? Co znasz?
Tam już jest? O. Masz.
To jest potężne tu, Aga. 30 metrów. A tu kolejka jeździła wąskotorowa.
Oczywiście, słuchajcie, dzień dziecka jest cały rok w ogóle. Dzieci, chodźcie tutaj. Wszyscy jesteśmy dzieci, chodźcie. Już, siadać, drezyna, siadaj. Tak, silny jesteś, jeden silny musi być.
To już.
O, ty jesteś silny, dobrze. I ty jest silny. Chodź tu, asystent. Ty na gapę. Tu stajesz. Jak gość stajesz. I oni, stajesz normalnie. O, i oni pracują, a ty jedziesz. Ty też. Stawaj tutaj. Nie, stawaj, stawaj.
W 4 lata to wszystko wybudowali. My tam pójdziemy.
Już, pracować.
Weź se ta kurtka, bo tu za chwilę będzie zima.
Kto ma schemat ten? Dobra, ale już wezmę drugi, dobra. Ten będzie dla ciebie, asystent, bądź. Podejdźcie tutaj trochę bliżej państwo. Teraz tak, kto moją tą lampkę ma? Ja mam. O, jest. Przyjaciele moi, uwaga. Przeszliśmy i teraz mi tu, teraz ja dam ci lampkę, albo tą lampką świeć, dobra. O tu. Proszę państwa, my przeszliśmy na tym schemacie te pół centymetra. To jest ten ślepy tunel, o którym wam mówiłem. Czyli pół centymetra żeśmy przeszli. I nas czeka trasa dość długa. Te 8 kilometrów do głównej drogi ruchu. I tu jest 500 metrów ślepy tunel. I teraz te duże, to jest ciężko, bo są różne, jak to człowiek bez nałogu, to podejrzany, różne nałogi mamy. Ale pójdziemy bez światła. Powiem wam jak.
Mój woźny, miałem woźnego lenia skurczybyk. On potrafił 8 godzin słuchom postać. Byś 3 godziny porobił i później luz masz, nie? Ale on kurwa cały czas obserwował. Dobra. A on szedł w poniedziałek, jak szedł do pracy, to że zawsze szedł tak po dwóch torach. To wiedziałem, że dobrze spędził czas. <laughs> Sobotę, niedzielę dobrze spędził. Dobra, tu mój kolega. Plaża. 12 lat.
Mniej więcej 15 minuta.
Ja tak aż nogi mu do góry. Tam bocznica, że czołgi mogły zawracać. Asystent, gdzie jest? Trzyma asystent. Asystent. Już. Trzymasz, trzymasz. Nietoperskie panie. Robię takie wycieczki. Siedzi. My przejdziemy, proszę Państwa, może jak na ścianie, to ten odcinek. Naprawdę kilometr 100, kilometr 200. Tu minęliśmy ten ślepy tunel, mieliśmy ten